Okej, cześć, witam was. Dzisiaj zaczynamy, no, no, myślę, że będzie to nasz nowy, pierwsza w sumie, nowa seria pierwsza. Dobra, więc zaczynamy naszą podróż. Teraz lecimy i co, ustawiamy wszystko, na badania damy jedno. No i co, wpływy z podatków na pewno nie. Przydałoby się, myślę, że dobijemy. No i co jeszcze tutaj bym wydał? To będzie, to będzie strasznie pewnie zła decyzja, ale uznajmy, że się opłacało. Dobra, to co, lecimy teraz tutaj w armię. Więcej ludzi. Nie mogą oni wygrać z nami. A w sumie jakby tak pomyśleć... No to, mo- to może się... O, no i co, udało się. Z, teraz z kim wy się nie lubicie? Boże, dlaczego Mazowsza nie lubicie pana księstwa? Co oni wam zrobili? Z kim? Okej, z wami mam dobre relacje. Okej, oni też by pewnie chcieli, ja wiem. Ja wiem, że wy chcecie, ale boicie się. <laughs> Ja wiem, ja wiem. Nie no, pewnie my jesteśmy ta, takim krajem, że nawet im się nie chce. Kurczę, no, no fajnie było, jakby to nie były to takie małe państewka też, tylko te duże. Królestwa jakieś. Może wy... Kto tutaj w ogóle nas ludzi, nie? Boże, lubi. Okej, Cesarstwo Bizantyjskie nas nie lubi bardzo. Wy... Dobra, lepsze pytanie mam. Ktoś nas, ktoś nas lubi? Nie, dosłownie. Fajnie było odbić Jerozolimę. Byłbym bardzo szczęśliwy. A wy, Majorka? Nie? Kurde, faja. To ja się muszę przenieść. Teraz. Przez to, że mamy sojusz z naszym kolegą. Dobra, to co? Lecimy na wojnę. Z kim wy się lubicie? A, tylko się nie lubicie z ludźmi. Dobra, no to co? Wyślij ultimatum. Ja żądam tego lub zaatakujemy. Okej, no to wypowiedz wojnę, wezwij sojusznika. To co? Lećcie. Lećcie, panowie.
Aha, to nawet nasz, to nawet sojusznik nam się nie przydał, nie? Dobra, tutaj sojusznika może nie będę już wzywał, nie? O, dobra. Ej, Królestwo Polskie, przecież my się lubimy, <laughs> błagam. Błagam, nie, niech, niech się uda, nie lubmy się. Polacy, halo. Polacy, wy moi rodacy. Asymiluj, asymiluj, panie. Dobra, pokażcie, kto się z nami polubił. Okej, wy coraz bardziej nas lubicie. Aha, czyli w sumie tak czy siak więcej ludzi nas nie lubi. Ale w sumie takie te mini państewko, dlaczego by nie? Nie chcecie tak? Dlaczego nie chcecie? Relacje, przecież mamy dobre <laughs> relacje. Sprzymierzeńcy niby. Chwila, <laughs> czy ja dobrze widziałem, że znajduje się tutaj takie... Aha, tego nie widać. Jezu, weź teraz dobrze. Ej, ej, dosłownie nie widać. Dobra, wyślę zwiat. Wyślę osiemdziesiąt dwa albo dwójkę wyślę, nie? Dwóch żeglarzy dzielnych. Odkryją nowy kraj. Dobra, wysyłamy ultimatum. Pozwolimy tym... O, sprzymierzeńców wezwijmy. Dobra, czy wy, my się lubimy? Tak. Niech oni atakują. Aha, nie chcecie? Kurde faja, ja myślałem, że my koledzy. O. Dlaczego? Aha, bo w stanie wojny. Siła rząd. Kurde panie. Ja chcę, ja chcę chętnie z wami, nie? Dla mnie to tak fajnie. Ja, kurczę, was bym przyjął zawsze, nawet jakbyście byli na wygnaniu. Dobra, mamy dwa następne miejsca. I teraz pokaż. Wy się ze nami lubicie, panowie. Teraz wy? Ej, dlaczego nie lubicie już? A, bo w stanie wojny. Ciągle zapominam o tej wojnie. Teraz?
Jakim cudem w stanie wojny? Teraz? O, wysokie. Dobra, będziemy próbowali, dopóki się poddadzą, nie? Dosłownie. Jest! Mamy sojusz. Hopie, staram się te Włochy odtworzyć, bo umówmy się. Pokaż tu przeciwników. Dobra, przeciwników nie ma takich ważnych, w sensie no, takich trudnych do pokonania. Ja bym się z tymi zaprzyjaźnił, ale to kurde. E, dobra, wasal, na wasala leć. Dawaj, Bambiku. Kurde, nie pójdzie. Dobrze, co by tu dać? Unię nie robimy. Stwórz pakt obronny. Nie chcesz, kurde, ty nic nie chcesz od z nami mieć wspólnego. Cesarstwo Bizantyjskie. Pokażcie, jak tam Polska se radzi. Ja nie wierzę, z Bawarią się biją. Gdzie jest Bawaria? Chwila. Chwila, czy oni wybili Bawarian? Nie, dobra, Bawaria jest tutaj, Jezu. Nie umiem w mapy, nie? Dobra, polecimy teraz na tego, myślę. To będzie dobre. Dobra, wyślij ultimatum. Zarządzam twoich wszystkich prowincji, albo zaatakujemy. Aha, okej, dobra. Dobra, I guess. Dobra, rekrutuj tutaj, jakby chcieli się przebić. Aha. Okej, to już widzę, że im się chce przebić. Mamy to, panowie. Teraz polecimy w tych chyba. Albo nie, w tych, w tych, w tych. Dobra. Ej, to będzie mądre. Dobra, robimy ludzi. Rozmowy pokojowe. Dobra, ja chcę dostać to. Dobra, jak będziemy mieli na przykład jakieś takie wyspy tutaj, to ja dam temu biednemu gościowi. Nie, bo oni dosłownie są tacy biedni. A też bym powspierał moich sojuszników, nie? Bo dlaczego by nie? A to są inni, okej. Chwila, czy wy jesteście takim małym państewkiem? Teraz patrzę. O, a wy się też chcecie, ale spokojnie, tak czy siak w sumie później ich powybijam. Francuzi nadal. Tyrol, o! Kurde, wy też nie. Ale patrz, nikt taki nie chce. Dobra, to ja myślę, że ja mogę chwilę poskipować. O, postawimy sobie tutaj. Aha, biblioteka to jeszcze jeden skip.
No i teraz to można. Dobra, leć, leć. Oj, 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 Królestwo Sycylii. Panowie tak nie, nieładnie tak od tyłka brać. Powiem wam tyle, nieładnie. Wierzcie, tak po gejowemu żeście to zrobili. To w takim razie ja wzywam, wezwij do broni. Sorry, ale muszą moi ludzie wrócić, nie? Sorry, ale miałem ważniejsze rzeczy na głowie, ale widocznie wy tego nie rozumiecie. No i dupa, w tą grę się nie da grać, ja jednak w tą grę nie nagrywam nic. Chyba. Chyba, bo jeszcze się może okazać, że jednak będę chciał. O Boże! Dobra, lecimy na tutaj po prowincję. Dobra, wszyscy mobilizacja, nie? Odcięli nas! Panowie odcie- odcinają nas. Ej, dosłownie my się tak rozlewamy teraz, wszyscy. Ej, nie! Nasz kolega! Najgorsze jest to, że ten chłop rozlewa się takimi małymi jednostkami, nie? To jest takie, kurde, to jest takie ułomne. Bo potem gonisz takie małe jednostki i gonisz. Dobra, na szczęście się tam trochę udało. Dlaczego my tędy nie możemy przejść? Dobra, tyle przeniesiemy. Aha, nie można. Ja nie wierzę. Chłopie, to jest takie G G. To jest takie G G, bo oni nie zamierzają odpuścić, nie? Brać, bracia nie odpuszczą. Ale zmiatamy ich powoli z planszy, nie? W sensie, ogólnie ja nic nie mówię, ale oni se tak dobrze po prostu radzą, nie? <laughs> Tak dobrze se radzą, że oni nic nie umią zrobić teraz nam.
Mało już brakuje, dobra. Nie no, ludzie, my ich, my tak gotujemy, ten mój cały team. Brat, brat się chciał pobawić, to teraz niech się bawi z moim kolegą i ze mną, nie? Jakoś wcześniej to tak nie, to było takie, ha, wygramy, wygramy. A teraz to jakoś tak, tak mi się nie, nie chce, nie? Bracia, ja nie wierzę w was, na serio. Chłopie, oni giną. Ja na serio, ja ich szanuję, nie? Ale sorry, ale giniecie. Jak się to robi? Czy mi się dosłownie zbagowała gra, czy co? Ej, bo będzie teraz, że jestem jakiś upośledzony, nie? I pewnie tak jest. Ja nic nie mówię. Dobra, przejęliście ten, ten mini domeczek, nie? O! Wejdźcie tam. Pokaż. Dobra, to ja chcę to, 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 to. Halo? <laughs> Ja też coś chcę. Wy? Wy chcecie kolonię? Dobra. Dobra, to poczekajcie, to dostaniecie miasto. A co, co oni nie mogą, a nie mogą. To dostaniecie taką kolonię, a ja se wezmę nic. W sumie se nie wezmę takiego. Ej, ale to było mądre, nie? W sensie... Brat się nam dosłownie tak... Brat nas zaatakował i się po tym trochę zdziwił. Nie wiedział, nie wiedział, że mój alians jest taki dobry, nie? Dobra, ja czekam, aż się skończy ten pokój, nie? Ten pseudopokój. Bo ja go zamierzam zaatakować, ja się z nim nie będę patyczkował. A gdzie jest nasz brat? Chwila, czy my dosłownie straciliśmy... Nie, błagam, nie.
Sienna. Gdzie wy jesteście wszyscy? Okej. Chwila, co? Ej, Sienna, bracia, tutaj się znajdujecie? Nie, nie znajdujecie się tutaj. Ej, to ja wam coś oddam, nie? Ja wiem, to jest zły pomysł, ale ja im dam jakąś prowincję, nie wiem, może oddam wam to. No, kurde, ja muszę mieć też kolegów, nie? Przydałoby się żywych w sensie kolegów, nie? Żeby nie było, bo teoretycznie mogłem powiedzieć, że mam ich, ale takich średnio żywych. Dobra, lecimy, lecimy, panowie, lecimy. Dobra, I mean, jesteśmy blisko, bo brakuje nam dosłownie tego, tego królestwa Sycylii. Aha, dlatego! Boże, jaki ja, jaki ja mam autyzm. Dobra, królestwa Sycylii brakuje i tej republiki. Dobra, to ja myślę, że ja republikę teraz mogę zaatakować. No jest też republiki, nie? Nie wiem, przenieście się na wodę. Wy się też przenieście na wodę. W czterysta ludzi podbijecie to? Nie wiem. Nie chce mi się wierzyć, no ale... Dopóki mi się coś udaje, to jestem szczęśliwy, nie? Dobra, lecimy, lecimy, panowie, lecimy. Dobra, co tu się dzieje? Dobra. E, jakby co, to myślę, że jak już rozwalimy tą Republi-, republikę, to co, to będziemy się bawili dalej, nie? W sensie przyjdzie... Zrobimy tak, że to będzie następny odcinek. Więc tak, dobra. Szybko z niewagi wysyłamy. Wysyłamy ultimatum. Ja zażądam tego wszystkiego. Albo zaatakuję was troszeczkę dużo. Aha. Mhm. E, Okej, dobrze. Chcecie, chcecie wojnę? Chcecie wojnę? Dobra, macie wojnę. Chcieli wojnę, dostaną wojnę. Niech się to nie skończy jak z tym naszym kolegą, który też chciał wojny.
O! No i bingo, przejęliśmy kapital. Kapitala ich. Dobra, to teraz lecimy resztą jednostek na wszystkie ich miejsc, miejsca. Dobra, tu wyślę jakieś dwieście ludzi może, z ty... albo czterysta. Pójdzie czterysta, nic im się nie stanie. Albo dobra, walimy tutaj osiemset. Tu, tu walniemy wszystkie. O Boże, ej, tych, ty, tego tysiaczka nie, nie spodziewał się. Dobra, nie, lecimy. Panie i panowie. Dobra, podbiliśmy. Mamy to. Rozmowy pokojowe. Aha, nie mogę. Na serio? W sumie teraz myślę. Wy. Chcecie to? No, dostaniecie. Ja wiem, że ja za dużo im niby daję. No ale też niech mają coś. Dobra, chyba że zrobimy tak. O. Czekaj, wezmę to. I wezmę to. I wtedy teoretycznie, ale nie no. W sumie zrobimy tak. Ej! Ej, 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 ej. Dlaczego moi ludzie to stracili, ci sprzymierzeńcy? Jezu. Źle to zrobiłem strasznie. Dobra, no to co, myślę, że na tym skończymy nasz odcinek, nie? Żeby one też za długie nie były, ale pewnie i tak dużo osób nie dotrwało do tego momentu. Ale wszyscy, którzy dotrwali, dziękuję wam, nie? Dobra. No to co? To do widzenia, pa!